Witam wszystkich. Mamy rok tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty. W przydrożnej restauracji o nazwie Rusty Cabin pracuje młody, dwudziestoczteroletni kelner. Kelner ten całkiem niedawno się ożenił. Jego żona Nancy również pracuje w tej restauracji i w sumie razem zarabiają pięćdziesiąt dolarów tygodniowo. Nie należą wprawdzie z takim zarobkiem do ludzi zamożnych. Niemniej jednak w tym samym czasie w Stanach Zjednoczonych dziewięć i pół miliona ludzi jest bezrobotnych. Więc oboje cieszą się, że mają w ogóle pracę. Jednak marzenia, wielkie marzenia, jakie młody kelner ma, powodują, że codziennie z niesamowitym optymizmem się budzi i idzie przez życie. Pewnego razu do restauracji wchodzi znany trębacz i szef orkiestry Harry James. Młody kelner, nie zastanawiając się nawet przez chwilę, zrzuca fartuch, wskakuje na stół. Jak wspomina później w prowadzonym z Harry Jamesem wywiadzie kiedyś, po kilku taktach śpiewu przeszły go ciarki po plecach, dreszcze po całym ciele i stwierdził, ten człowiek nadaje się tylko na scenę. Więc przyjął młodego kelnera jako piosenkarza do swojej orkiestry za siedemdziesiąt dolarów tygodniowo, a wkrótce potem świat poznał wielkiego piosenkarza. Ktoś może wie, o kim mówię? sto pięćdziesiąt milionów płyt.
Presley? Frank?
Frank Sinatra. Oscar, Grammy, wszystkie nagrody, jakie były możliwe. Wielki Frank Sinatra. Ten sam Frank Sinatra, który, ku któremu czci, gdy zmarł w dziewięćdziesiątym ósmym roku, Las Vegas jeden, jedyny raz w historii zgasiło wszystkie światła na trzy minuty. A Empire State Building w Nowym Jorku przez trzy całe dni, dzień i noc oświetlił, oświetlony był niebieskim światłem na poczet jego przezwiska, jak był nazywany ze swojego znanego przeboju Blue Eyes. Co nim kierowało? Przede wszystkim optymizm, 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 marzenia, marzenia, marzenia. Czas, jak już wspomniałem, który nie był zbyt kolorowy, zresztą nie tylko w Stanach Zjednoczonych i na całym świecie. Ale co jeszcze? Z pewnością, moi drodzy, Entuzjazm. Po kilku taktach wiedziałem, że ten młody człowiek nadaje się tylko i wyłącznie na scenę. Jak musiał zaśpiewać te kilka taktów na tym stole w restauracji, że szef orkiestry postanowił go natychmiast przyjąć jako piosenkarza. Entuzjazm. Czym się jeszcze mógł kierować zdecydowanie? Czy można powiedzieć, że był zdeterminowany? Prawdopodobnie. Ale czym się jeszcze na pewno kierował? I to uważam, że jest najistotniejsze w życiu, najistotniejsze w życiu, owszem swoimi marzeniami, ale tak naprawdę, co jest ważne, czym jest pasja? Pasja nie wynika z przymusu. Pasja jest czymś, co robisz chętnie. Pasja jest czymś, co zrobiłbyś nawet, jeżeli by ci za to nie zapłacono. Czy jesteście w swoim życiu pasjonatami? Czy to, co robicie na co dzień, robicie z pasją, czy robicie z przymusu? Czy sprawia wam to przyjemność? Czy ta motywacja wewnętrzna wynika z pasji? Czy nie jest to motywacją, co odczuwacie na co dzień, tylko przymusem? Jak żyjesz w swoim życiu? Żyjesz już? Czy tylko jesteś? Masz pasję w tym, co robisz, jak wstajesz codziennie rano? Wychodzisz z domu? Albo nie wychodzisz, może pracujesz w domu? Ale czy robisz to, co robisz z pasją? Z determinacją, z entuzjazmem? Jeżeli jest determinacja, to robisz to, co robisz bez względu na wszystko. To się nazywa determinacja. Bez względu na okoliczności. Bez względu na wszystko. Determinacja. Mów, co chcesz. Niech się dzieje, co chce. Ja zostaję przy swoim. Bo jestem zdeterminowany, bo mam pasję w tym, co robię. I jestem entuzjastyczny. Wszystko razem to jest pakiet do bycia szczęśliwym.
Bo jeśli idziesz przez życie z entuzjazmem i robisz to, co robiłbyś, nawet jeżeli by ci za to nie płacili, to znaczy, że jesteś pasjonatem.